Jak zapewnić sobie długowieczność jest trudnym pytaniem, bo to nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Trochę tych odpowiedzi pojawia się mm, e, z takich doświadczeń badania błękitnych stref. To się zaczęło chyba trzydzieści czterdzieści lat temu. To są takie obszary, w których ludzie żyją zdecydowanie dłużej. Europa to jest basen Morza Śródziemnego, chociażby pierwsza region długowieczności to jest Sardynia, drugi Ikaria, ale na przykład w Sardynii też nie cała wyspa, tylko ta środkowa górzysta. Co się okazuje, że e, e, na przykład ćwiczenia rozciągowe. Jeżeli gdzieś ci ludzie chodzili gdzieś po górach, musieli gdzieś tam po kilkaset metrów nosić wodę i takie rozciąganie ścięgien do mózgu i mięśni jest sygnałem do mięśni, że ten człowiek wychodzi z tej jaskini i jest w stanie się zabezpieczyć w sensie jedzenia. Czyli jest dobry dla siebie i dla stada. I wtedy wiadomo, jeżeli on się rusza, wychodzi, jest zagrożony na patogeny, na wirusy, na otoczenie i ten układ odpornościowy musi być aktywowany. To jest absolutnie aktywność mózgu. I w tym momencie, jeżeli mamy siedzący tryb życia cały czas w jednym miejscu, tej aktywności nie ma, spada nam aktywność układu odpornościowego i w związku z tym znowu mamy przy dużo długotrwałym, wieloletnim takim trybie życia zdecydowanie gorszą sprawność układu odpornościowego i chociażby nowotwory. Aktywność układu odpornościowego jest bardzo ważna. Jeżeli jest właściwa, jeżeli jest skuteczna, właściwie nie powinno być nowotworów. Nowotwory to nie z jednej strony to są komórki, które się buntują, ale to się cały czas dzieje, do kilkudziesięciu dziennie, ale one powinny być eliminowane i sprzątane przez układ odpornościowy. I niewydolność układu odpornościowego zdecydowanie wpływa na to, że tych nowotworów jest więcej. To mogą być na przykład zaburzenia rytmu dobowego, osoby, które pracują na zmiany, które zarywają noce, żyją, bardzo, znacznie częściej mają nowotwory. Się okazuje dlaczego? Bo te komórki, które odpornościowo nas zabezpieczają, w ciągu dnia to jest tak, jakby wyjeżdżały z parkingu na miasto, a w nocy wracają do szpiku. Jeżeli ten ruch jest zaburzony ciągle, stale, to zdecydowanie na nadzór immunologiczny nad nowotworami nam spada. Czyli prosta rzecz, sen i zaburzenia rytmu dobowego to absolutnie możemy e, e, zabezpieczyć, możemy o to zadbać. I to jest element długowieczności. Ludzie, którzy dobrze śpią, długo żyją. Niektórzy mówią, że bez miłości między ludźmi w ogóle nie ma długiego życia. I ci, te osoby, które studiują, pracują gdzieś w tych błękitnych strefach, mówią, że tam przede wszystkim ludzie jest olbrzymia życzliwość i dobroć między innymi, taka po prostu ludzka miłość. A, I a ten aspekt raz obniża poziom stresu, ale z drugiej strony myślę, że też jest coś więcej, co powoduje, że jeżeli mamy przyjazne, kochające otoczenie, zdecydowanie tacy ludzie żyją dłużej. Ludzie, którzy na przykład w dobrych związkach żyją, kochających rodzinach, zdecydowanie dłużej żyją, to już wiadomo.